Ich plecami wynurzała się kolejna drużyna. Ci, którzy pamiętali Minnesotę, ci, którzy pamiętali smak coli w Colorado, ci, którzy mając po te dwadzieścia lat w amerykańskim mundurze znajdowali się na terytorium Holandii, bali się. Dla nich było to zupełnie coś nowego. Strzelcy, którzy znajdowali się tuż obok Hauptmana Relke, nerwowo zachowując się w okopie, odsłaniali dłońmi jego przedpole. Jeszcze kilka nerwowych ruchów, jeszcze dłoń oparta o ziemię, jeszcze spojrzenie na granat położony na przedpiersiu, jeszcze i cały czas oczekiwanie na komendę. A tej ciągle nie było. I wtedy właśnie z przeciwnej strony usłyszano charakterystyczny gwizd miny moździerzowej. I wtedy zrozumieli, że przeciwnik jednak będzie się wstrzeliwał. I kiedy moździerz odpowiedział raz, drugi, trzeci, potem z broni maszynowej poszła seria za serią, Hauptmann Relke wydał komendę. I kiedy próbował przekrzyczeć wybuch za wybuchem, i kiedy eksplozja za eksplozją niosła się po linii Piśle, a potem Ozji strzelał tak, jak potrafił najlepiej. Aczkolwiek strach, który znajdował się tuż obok nich, i eksplozje min sugerowały jednoznacznie. Przeciwnik miał przewagę. Na razie w ogniu, aczkolwiek obie strony nie zamierzały odpuścić. Serie z broni maszynowej, które pchnęły z obu stron. Straty po obu stronach, krzyki rannych. Całe przedpole batalii zaczęło być zasypywane odłamkami. Miny moździerzowe eksplodowały w różnych miejscach, w różnych miejscach. A widać było wyraźnie, że skupienie jest coraz większe. Hauptmann Relke widział, że jego pododdział znajdował się w coraz większych kłopotach. A przeciwnik, punktując ogień moździerzowy, kierował coraz bardziej precyzyjnie. Coraz bardziej. Mina za miną. trzysta, dwieście, sto pięćdziesiąt metrów z przodu. I teraz należało tylko przetrzymać to najgorsze. Skupienie. Bo widać było wyraźnie, że atakująca linia wrogiej piechoty zatrzymała się. Ale nie wiedzieli na jak długo.
W gronie tych, którzy atakowali, w gronie piechoty w charakterystycznych zielonych mundurach, straty były coraz większe. Piechota nie mogła podejść na odległość szturmową, gdyż ogień z broni maszynowej przykuł ją praktycznie do ziemi. Stanowisko karabinu maszynowego, które było widoczne niby jak na dłoni, ale nie było w stanie na razie być zniszczone. Gdzieś tam z tyłu słyszeli charakterystyczne ujadanie własnych popularnych półcalówek, ale walka wchodziła w decydującą fazę. Wtedy, kiedy przewracając się, w chwili, kiedy czołgali się, wychodząc na otwartą przestrzeń, wtedy, dokładnie wtedy, kiedy straty były coraz większe, zanosiło się na porażkę. Aczkolwiek nikt nie przypuszczał, że na pole walki oprócz piechoty ktoś jeszcze wejdzie. Ileż by dali za to, żeby mieć dodatkowy ładunek minowy? Ileż by dali za to, żeby mieć jeszcze kilka działek? Ileż daliby za to, żeby otworzyć teraz ogień, przez który tą drogą nikt nie by się nie przebił? Ale tego nie mieli. Patrol medyczny, który pojawił się hen na pierwszej linii, który przyniósł pomoc dla tych, którzy wykrwawiali się. A za nim zwykły samochód terenowy z zamontowanym karabinem maszynowym, to było wszystko, na co mogli liczyć. I ten obraz widział Peter Reinhardt gdzieś tam, oglądający przez kilkanaście ostatnich minut to coś, co działo się w rejonie jego domu. Tą wieś nazywano Millendorf. Znajdowała się na obszarze północnej Holandii. Aczkolwiek tego dnia wszystko wskazywało na to, że linia frontu, który stał w tym miejscu przez ostatnie dwa miesiące, drastycznie ruszy do przodu. Był jesienny dzień, słoneczny dzień roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, kiedy wołanie o pomoc i i określenia w stylu saniter, saniter słychać było coraz częściej, bo zaiste może i było tak, jak mówiła pieśń, że żołnierz strzela, ale tym razem nie najwyższy kule nosił, bo po obu stronach straty były coraz większe i jedynie moździerze wstrzeliwujące się W strefie obrony zbierały coraz większe żniwo. Nerwowo spoglądał Feldfebel Killinger na przedpole. Nerwowo spoglądał w stronę przeciwnika. Nerwowo wskazywał obsłudze działka przeciwlotniczego kierunek do otwarcia ognia. Szczególnie wtedy, kiedy okazało się, że amunicja do przeciwpancernej armaty zakończyła się. I to właśnie w tym momencie, kiedy broń maszynowa stanowiła dla nich jedyne wsparcie i kiedy jedyne, jedyne działko mogli użyć, ta droga cały czas prowadząca w stronę Bredy i Rotterdamu była przez nich trzymana w ryglu ogniowym. Obie strony wyczerpywały siły, obie strony czekały na posiłki. Obie, ale tylko jedna miała te posiłki uzyskać.